Witajcie w kolejnym odcinku motoryzacyjnego głosu w Twojej piwnicy, w którym dostałem w swoje ręce wóz, który powinien się zapisać w annałach polskiego tuningu. Ochrzczony przeze mnie jako Polonez Patolog. Jest to Polonez 4x4, który częściowo, przynajmniej teoretycznie, jest nierdzewny. A zapytacie, jak wymyśliłem nazwę Patolog? No więc w zasadzie tutaj koncepcja była taka, jak w Polonezie analogu, ale to jest akurat patolog, a nie analog. Niby nierdzewnie, ale coś tu się dzieje. Nie ma prześwitu. Niepostarane. Co mi się bardzo podoba? Kit. Kunszt i artyzm. Typowe. To powinno się zapisać w annałach polskiego tuningu, ale tylko tam. Co więcej, miejsce, w którym to kręcę, też nie jest przypadkowe, bo tutaj za mną znajduje się antena 5G i jak nie wierzyłem w teorie spiskowe, tak kiedy widzę ten samochód, to być może jednak faktycznie coś jest z tym 5G, że może zaszkodzić. Jakby ktoś myślał, że naprawdę wierzę w te bzdury, nie, to żart, ale to jest patologia. Dzięki uprzejmości Muzeum Polskie Drogi, które znajduje się tutaj obok, w Świętokrzyskim, to chyba jeszcze nie Świętokrzyskie, mogę podotykać tego wspaniałego arcydzieła, a was oczywiście zapraszam do tego muzeum. Linki macie w opisie, odwiedźcie, bardzo fajna kolekcja polskiej motoryzacji. Natomiast ten wóz, który oni pozyskali, ja pamiętam, że ten Polonez przewijał się w ogłoszeniach. Tutaj pan deklarował, że to jest nierdzewny Polonez, czy tam częściowo wykonany z nierdzewki. I to jest doskonałe, bo to jest nie tylko jedyny nierdzewny Polonez, ale to jest też jedyny nierdzewny Polonez, który zardzewiał. Ponieważ ta buda, pomimo tego, że tutaj jest albo niklowana, albo faktycznie wykonana z blachy nierdzewnej, przynajmniej jeśli chodzi o poszycia, o tyle poza tym jest niesamowicie, kurwa, zgnita. Co to w ogóle jest za pojazd? Otóż to jest buda Poloneza Traka postawiona na ramie i mechanice Isuzu Troopera. W efekcie powstało coś takiego, co jest bardzo podobne do koncepcji Poloneza Analoga, ponieważ Polonez Analog to też był Polonez postawiony bardzo chałupniczo na ramie Subaru, jeśli dobrze pamiętam. Tutaj ktoś w warunkach typu szopa postawił budę Poloneza na ramie od Isuzu i co ciekawe, przewagą tego Poloneza nad Polonezem analogiem jest to, że działa. Działa pomimo tego, że jest tu sporo druciarstwa. Nie ma co przedłużać, nie ma co opowiadać jakichś niesamowitych historii. Najlepiej pokażę wam dokładnie i konkretnie z rąsi, jak to jest zrobione, bo to warto się przyjrzeć z bliska. Naprawdę. To jest...
Czysta patologia.
Im dłużej się człowiek przygląda temu samochodowi, tym bardziej jest przekonany, że jego twórca nie mógł być trzeźwy, kiedy to wymyślił. Bo uwaga, Czarna maska zwykła, błotnik, który był przerabiany i prawdopodobnie być może jest ze stali nierdzewnej, z obowiązkowymi poszerzeniami, które wyglądają jak kawałki betoniarki. Dalej, no niby nierdzewnie, ale coś tu się dzieje. Oczywiście spasy są wybitne, ale potem patrzysz do góry i okazuje się, że reszta budy jest straszna. Tam, gdzie nie dotarło, czy to niklowanie, trudno nawet mi powiedzieć, czy to było niklowane, czy nierdzewka. Tutaj chyba faktycznie to jest kawał blachy nierdzewnej, zobaczcie na drzwiach. Natomiast zobaczcie, co się dzieje z resztą tej budy. Ta buda musiała być w stanie agonalnym. Tu jest w ogóle kit. Tu też jest kit. Tu też jest kit. Tu też jest kit. Ale poza tym jest nierdzewka. Nierdzewka jest nawet tutaj. Co lepsze, drzwi, zobaczcie, od wewnątrz są pomalowane taką farbą, którą używa się w budowlance do na przykład pokrywania korytek na kable. Wiem, bo 3 tygodnie pracowałem w budowlance.
Kto używa poziomicy, ten jest chyba z zagranicy.
Ale to nic. Genialne są te parapety z nierdzewki, które się grzeją w słońcu, więc nie da się na nich oprzeć. Tu też jest nierdzewka, a tu jest, zobaczcie, taki plastik do taki pod buty, nie? Że jakbyś chciał stanąć, to możesz sobie stanąć na drzwiach. Genialne. Reszta budy, jak już mówiłem, stan agonalny, ale chodźcie dalej. Paka, ponownie blacha nierdzewna. O, koła, jak widać, wystają potężne śruby, żeby nie było za trudno ich odkręcić, ale lepiej jest tu, ponieważ tu mamy pająka i zobaczcie, jaki to jest ładny okaz. No, sfokusuj się na niego. Nie chcę się sfokusować, a mamy tutaj strasznie ładnego pająka. To jest chyba tygrysi. Coś mi nie idzie. Szkoda, bardzo ładny pająk. Nieważne. Generalnie za tym pająkiem mamy pomalowano dupą tylną gruć. I uwaga, zobaczcie, jak jest zrobiony bak. Otóż bak jest tutaj, więc jak masz tam 1,80 m coś, to jeszcze sięgniesz, odkręcisz, nalejesz. Ale 1,70 m już będzie musiał stawać na stołku. Zobaczcie, tu mi trafia mniej więcej ramię. Sama paka, nic specjalnego. Jest to przerobiona paka Poloneza, tak naprawdę zrobiona od nowa. Światła są faktycznie z traka. Ten element metalowy jest zrobiony na wzór Poloneza traka, ale to raczej nie jest oryginalny element, czyli wszystko zostało zrobione od nowa. Także trudno tutaj nie docenić nakładu pracy. Mamy dwa potężne kominy złowieszczego z huku i to tak naprawdę można by uznać, że tyle. Jest oczywiście obowiązkowe orurowanie. Spasowanie, no ręczna robota, więc nie oczekujmy cudów. Chociaż trochę przypałowo, że tutaj zostały te dziury.
Ale okej, to sobie obejrzeliśmy z zewnątrz, to już robi kurwa wrażenie. A! No i tutaj właściciel uznał, że zastosuje kierunkowskazy z Borewicza, odtwarzając błotniki od Karo, więc to nie pasuje. Tutaj też pasował stopami, jak widać. Ale słuchajcie, jest dobrze. Teraz sobie zajrzymy do wnętrza. Albo nie, przed wnętrzem zajrzymy sobie pod spód. Zobaczcie, to jest w pełni rama od Isuzu Troopera, na której postawiona została i przykręcona rama tutaj z tyłu paki Poloneza, a dalej do przodu karoseria Poloneza Trucka. Piękne jest to, że to ewidentnie nie był idealny, odnowiony Isuzu Trooper, tylko też taki przeciętny, średni. Ważne, że to jakoś udało się poskładać, poskręcać i działa. Hitem jest też prześwit. Zobaczcie, jak bardzo ten wóz nie ma prześwitu, pomimo tego, że jest to potężny 4x4 offroad nierdzewka, to jakby no prześwit z gatunku tak. Genialne jest też tutaj to, bo wygląda, że rurka od nadkola trzyma się trytytką do plastikowego zderzaka, a tutaj to w ogóle jest przerwa i coś wzajemnie do siebie nie pasuje, ale to nie wpływa na pracę silnika, więc nie należy się tym przejmować. Dobra, teraz możemy pójść zobaczyć wnętrze. No więc nasz szalony konstruktor, poza tymi boczkami drzwiowymi, które już wam pokazałem, miał wiele genialnych pomysłów. Na pewno dobrym pomysłem było wstawienie fajniejszych foteli, za to absolutnym hitem i kretynizmem było zrobienie metalowej kierownicy, której nie da się dosłownie dotknąć w ciepły dzień. Wiecie, czym sobie poradził? Dospawaniem tutaj pokrętki, jak w ciężarówce, co jest kurwa absolutnie absurdalnie debilne, ponieważ tu jest chyba 2 albo 2,5 obrotu czy 1,5 do pełnego skrętu, więc nie służy to do niczego poza tym, żeby walić w to ręką albo żeby wbiło się w płuca przy wypadku. Co lepsze, zapomniał, żeby zrobić tutaj klakson, więc tu jest taki dziadowski pstryczek od klaksonu. Jak sobie dalej się przyjrzymy temu wnętrzu, mamy deskę z Poloneza, ale zegary z Troopera, co lepsze też, tu przynajmniej z czymś, co chociaż udaje blaszkę. I podobnie zobaczcie pedały. Dwa prawe pedały są ewidentnie z Poloneza, widocznie zabrakło weny, ale po lewej już został przerobiony na sportowy metalowy true. Dalej jak się przyjrzymy, zobaczcie, mamy tutaj potężny system audio, wyglądający jak prosto z lat 90.
Który ma tutaj nawet sterowanie gainem i częstotliwością i jest to od Pioneera. I radio oczywiście też jest Pioneer. Mamy dodatkowe wskaźniki z ciśnieniem oleju, poziomem paliwa i temperaturą, które nie zmieściły nam się na desce rozdzielczej. Fucking genius. Ale co ciekawe, wszystko tutaj działa, także nie jest to aż tak na odpierdol. Co więcej, tutaj ktoś się postarał z tym systemem audio, ponieważ zobaczcie, tutaj mamy nawet tweeterki. Ogólnie jest to krzyżówka między postarane a niepostarane. Na pewno fascynujące, <laughs> że komuś się chciało odjebać taką patologię. Tu mamy jeszcze CB radio, proszę bardzo, można w nie walnąć głową wsiadając. No i z tyłu też jest wygodniejsza kanapa od oryginalnej. Zajrzyjmy jeszcze pod maskę tego epokowego dzieła. O Jezu, jak to jest brzydko. A, maska się nie domyka, no to nie problem. Ten kabel służy do otwierania maski. Jakby ktoś pytał. Ich oczom ukazał się las, czyli 3-litrowy diesel, a chyba nawet turbo diesel. Muszę się przyjrzeć. Tak, turbo diesel Isuzu. Tak naprawdę wszystko powinno być tak jak w Isuzu tutaj. Z bardzo prostej przyczyny, jaką jest to, że zobaczcie, że tutaj zostały wycięte podłużnice z Poloneza, to jest tylko góra Poloneza. Co więcej, dzięki temu możemy się dowiedzieć, że był to Polonez Truck zielony. Tutaj powinien być numer WIN, zamiast tego zobaczcie, mamy ręcznie napisane, że kto to zbudował i mamy nawet numer inwentaryzacji tego, jak zbudował ten projekt, a ogólnie jest to zarejestrowane jako Isuzu Trooper. Należy też zwrócić uwagę na kunszt. Kunszt i artyzm, z jakim została wykonana wiązka elektryczna. Przewody na skrętkę, robiąc tak poważny projekt. No, trzeba mieć jaja, naprawdę. Trzeba mieć jaja, żeby coś takiego odjebać. Tutaj, proszę bardzo, jest BHP zamontowany jakiś przewód, wpierdolony w klemę, stałe zasilanie chuj wie czego. Trudno powiedzieć. Aha, spryskiwacza. Zapytacie mnie, dlaczego spryskiwacz ma bezpośrednie kurwa zasilanie prosto z klemy? Odpowiem, nie mam zielonego pojęcia. Podoba mi się też to, jak nisko jest ten silnik, że mógł oberwać, ale dzięki temu się mieści. Podoba mi się też to, jak tutaj został domontowany kawałek blachy, bo pewnie od Poloneza by nie pasował albo był rozpierdolony. Ogólnie jest to niesamowite rozwiązanie, niesamowity wóz. Naprawdę jestem przerażony, jak dużo trzeba było chlać, żeby to zrobić. A nie należy jeszcze docenić właściciela, a raczej twórcę tego dzieła, że nie zamontował tutaj wyremontowanego silnika pomimo nakładu pracy, tylko zamontował gówno, które dymi tak, że wygląda, jakby się paliło, co zaraz wam pokażę, a potem Pojedziemy na przejażdżkę tym cudem techniki, kurwa jego mać. A, no i nie zapomnijmy o lusterkach, też o pierdolonym czymś na kształt nierdzewki lub niklu. Nie, to będzie raczej malowany plastik, które wyglądają jak z ciężarówki. Tak trzeba robić projekty, kurwa. To zdecydowanie dobrze, że Muzeum Polskie Drogi postanowiło zachować to arcydzieło polskiego tuningu. Tutaj nastąpiła teleportacja do kolejnego ujęcia, ponieważ przestawiłem już furę, a przypomniałem sobie, że nie nagrałem, że muszę przemycić bardzo ważną informację, której musicie posłuchać, bo to będzie na poważnie. <laughs> Oczywiście, że chodzi o jedynie słuszną porównywarkę, na której możecie sobie ubezpieczyć nawet jako Isuzu Troopera, takiego poloneza patologa, czyli takie coś, że pokazuje wam od razu oferty różnych ubezpieczycieli i może to wyjść bardzo tanio. Zwłaszcza, że dostajecie dwa razy po 150 zł cashbacku, czyli zwrotu oraz link polecający, który jak wyślecie i ktoś też skorzysta, kupi ubezpieczenie, to zbieracie wtedy po 50 zł aż do 2000 zł. No scam, my friend, są na to potwierdzenia przelewów. Mubi.pl, polecam wam serdecznie, link macie w opisie. I lecimy dalej z odcinkiem. Ale smooth ruchy tutaj po prostu rękami się pojawiły, że mam ten flow. Polscy chłopcy nie umieją się ruszać, a ja się bujam jak pierdolony rezus. Dobra, koniec pajacowania. Ile można pajacować, kurwa, żyję z pajacowania w internecie. Uwaga, w ogóle przerwa na suchara. Czy youtuber to zawód? Tak, dla rodziców. A tu jakby ktoś pytał, jest włącznik od napędów, ale nikt nie wie, czy działają. O, ale za to tu jest dziurska! To się nazywa fachowy projekt, kurwa. No ale wiadomo, tym się nie jeździ, tu jest rama, więc kogo obchodzą jakieś dziury. Dobra, pora na pokaz normy Euro 2137. Światła, zakładam, że działają. I zacznę wam od pokazania geniuszu, jaki został zrobiony z tą kierownicą. To jest maksymalny skręt. I chcę wam pokazać głównie, jak bardzo bez sensu jest to, że ta parząca kierownica ma to pokrętło. Pokażę wam to na przykładzie manewrów parkingowych, tylko przepnę sobie mikrofon. O.
No więc zobaczcie. A, chyba maska jest niedomknięta, czekajcie. O, ręczny to nie wiem, czy działa. Już prezentuję, jaki to jest bezsens. No więc to mamy skrajnie. No to teraz uwaga. Raz, dwa, trzy. Trzy obroty łącznie. Półtorej obrotu w każdą stronę. To naprawdę nie da się tak zrobić. Co lepsze. Maksymalny skręt. Ja nie jestem ustawiony pod kątem prostym. I wyjeżdżam. Ręczny tylko może bym zrzucił. Dobra. I okej, tym razem mi się udało. Natomiast tam kawałek dalej jak było wąsko, na przykład zobaczmy. Chcę skręcić teraz pod kątem prostym w tą uliczkę. I już wyjeżdżam, kurwa, prawie za nią. Bo promień skrętu jest beznadziejny. Także fucking genius. Jak tam próbowałem w wąskim miejscu manewrować, było dramatycznie. No ale dobra, ruszamy. Kolejne, co mi się bardzo podoba. Chłop stworzył specjalną kierownicę. Po czym założył ją tak, że zobaczcie, to jest do jazdy na wprost. Ale ma to pewne zalety, na przykład cały czas mogę się przeglądać w tej kierownicy, co jest doskonałe, bo dzięki temu mogę obserwować najpiękniejszą osobę na świecie, czyli siebie. W ogóle nie jestem narcyzem, ani trochę. Natomiast co jest wielką przewagą tego Poloneza nad Polonezem analogiem? Otóż nim się da jeździć. Fakt faktem ma terenowe opony, więc telepie się w sposób straszny. Znaczy telepie, no jest nieprzyjemne takie wibrowanie, ale on jedzie. On jedzie i zaryzykowałbym nawet twierdzenie, że jedzie co najmniej na poziomie prawdziwego traka, jak nie lepiej, tylko że ten przyspiesza. Przyspiesza i nawet prawie trafiam nim w drogę. Także to już można by rzec, że jest to pewna przewaga. Ciekawe, czy działa nawiew. Nawet działa tu nawiew, także wszystko działa. To jest, o, nawet o, typowe polonezowski nawiew, kurwa. Także ten pojazd jest zaskakująco dobry, jak się nim już jedzie. Nie wiem, jak sobie radzi w terenie, pewnie jak trooper albo gorzej, ale da się nim normalnie jechać. Polonez Patolog wspaniały, co lepsze. Mamy tutaj do czynienia z lepszą pozycją za kierownicą dzięki lepszym fotelom, to jest po pierwsze. Wszyscy do tego patrzą na mnie, jakbym był papieżem. Otóż nie jestem papieżem, jestem tylko zwykłym grzesznikiem. O, tak można podjeżdżać pod Dino właśnie.
Teren prywatny, wstęp zabroniony. No dobra, to pojedziemy w prawo w takim razie. Podoba mi się, że jak wrzuciłem kierunkowskaz, to świecą się też awaryjne. Ale zobaczmy, jak się rozpędza. No, powyżej 2,5 tysiąca to wygląda za mną, jakby się paliło. Chłop tam w Passacie pewnie jest przerażony. Ale idzie. Jakoś idzie. No dobra. Teraz już nie idzie. Jednak trochę rozczarowanie. Powoli osiągamy, uwaga, prędkość przelotową 80. I dobra, już dość, dość. Wyżej niż 80 nie jadę, bo mam problem z trafianiem w pas. Układ kierowniczy należy do wybitnych. O kurwa, maska mi się jeszcze prawie otworzyła, także tym bardziej nie będę jechał więcej niż te 60-80. Bo to zakrawa o kurwa samobójstwo. Jednak kurwa te projekciki to nie zawsze są wcale takie fajne. Tutaj może se skręcimy. Może uda mi się przebić do miejsca docelowego. Także newtonometry są, ale poczucia bezpieczeństwa nie ma. To jest raczej kurwa takie, zabierzcie mi to. To nadal lepiej niż polonez analog. One co do zasady się rozpadały. Ten jeździ. Nawet jeśli tylko trochę się rozpada. Nie wiem, co mam więcej o tym powiedzieć. W sensie to jeździ jak mocno spatologizowane Isuzu Trooper. O, opadł mi tu daszek jakiś. Dwójka nie chce wejść, ale na szczęście mam tu taki płyn. Mam nadzieję, że jest do dezynfekcji po dotykaniu tego gówna. A nie, to tylko przeciwko insektom. Szkoda. Przydałaby się jakaś dezynfekcja mózgu i oczu po pojeżdżeniu tym. Podoba mi się też, że ze wskaźników działa chyba tylko temperatura i paliwo, ponieważ ten od oleju się nie rusza, ale może po prostu mam tak potężne ciśnienie oleju, kurwa. 8 bar, kurwa. Raczej śmiem wątpić potem, jak to gówno dymi. Wybitny pojazd. Ciekawe, czy się zmieszczę teraz w pasie. Otóż chyba się zmieściłem. Przerażające. Kurwa, zabierzcie mi to. Gdzie jest muzeum? Ja chcę z powrotem do muzeum. Doceniam, że są ludzie, którzy chcą to zachować dla potomnych. To powinno się zapisać w annałach polskiego tuningu, ale tylko tam. Nigdzie indziej, kurwa. Nie róbcie tego więcej i nie róbcie tego w domu. Jeżdżamy z pięknej miejscowości Końskie, pod którą znajduje się Muzeum Polskie Drogi właśnie. A ja, jak widać, najprawdopodobniej udało mi się przeżyć przejażdżkę polonezem patologiem. Ciekawe, czy działają spryskiwacze. Otóż nie. Otóż prawie wpadłem do rowu, próbując ich użyć. Jest dobrze, można by rzec.
O Jezu, dobra, zabierzcie mi to gówno. Jadę stąd w pizdu. O, nawet działa ten wspaniały przycisk od trąbienia. Nie no, ale jestem dumny. Konstruktorowi udało się osiągnąć większe luzy na układzie kierowniczym niż w prawdziwym Polonezie. To jest pewne osiągnięcie. Nie wiem, czy to jest dobre osiągnięcie, ale to jest osiągnięcie. No, uwaga, manewrowanie. Czy ja się tu zmieszczę? Chyba się zmieszczę. Jak się nie zmieszczę, to będzie trochę smutno. Kurwa, ile tu jest dobra. Jedziemy! Ja pierdolę, ale bym tutaj jeździł. Będę jeździł, będę nią jadł. A to przed nami to czarne to może być spoiler alert, dlatego że kręciłem to nie po kolei. Znaczy nie wiem, w jakiej kolejności to wypuszczę, ale już dzisiaj tym jeździłem. Dobra, słuchajcie. Nie podejmę się ambitnego parkowania tego pojazdu, więc stanę na odpierdol. Tymczasem to tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Do Muzeum Polskie Drogi jeszcze wrócimy. Pamiętajcie o jedynie słusznej porównywareczce, która jest w opisie, o moim sklepie z gadżetami motobieda.pl i o Muzeum Polskie Drogi. To tyle na dzisiaj. Elo.